12 wrzesień 86. Pokój niech będzie z Tobą. Spotykaj mnie, kiedy zechcesz. Zawsze, gdy czujesz się zaniepokojona z powodu jakiegoś orędzia. Zawsze, gdy czujesz się zaniepokojona, wiedz, że to nie ja napisałem. Żadne orędzie, które cię niepokoi, nie zostało napisane przeze mnie, Jahwe. Zawsze, gdy czujesz się nieszczęśliwa, wiedz, że to nie pochodzi ode mnie. Czuj się wolna, gdy mnie spotykasz. Ja, Jahwe, jestem pokojem. Przyjmuj mnie w Twoich modlitwach. Czytaj moje słowo. Czasem zastanawiam się, po co to wszystko. Chcę wam przypomnieć, jak wiele miłości mam do was wszystkich. Czytaj moje słowo z miłością. Mój Ojcze Niebieski, czy Ty rzeczywiście mnie zawołałeś? Tak, moja umiłowana. Pokój z Tobą, niech Bóg będzie z Tobą. Możesz spotykać Boga, kiedy tylko chcesz. W obecnych czasach, szczególnie w tym roku, często czujemy się zaniepokojeni. Czyli to może być znak dla nas, że to nie pochodzi od Boga. Na YouTube można spotkać wiele orędzi fałszywych, które powodują, że jesteście zaniepokojeni. Często tam się straszy. Czyli jak Bóg tutaj powiedział, to nie pochodzi od Niego, no bo to, co niepokoi, to nie jest od Niego. Jak słyszysz te fałszywe orędzia w internecie, to w tym momencie nie jesteś szczęśliwy. Szczęśliwa nie jesteś, no bo te orędzia pochodzą od szatana. On tak działa podstępnie, w taki sposób jakby dobry. Wydaje się, jakby to było dobre, jakby to pochodziło od Boga. W spotykaniu Boga powinieneś czuć się wolny. Wolna powinna się czuć. Tutaj zostało napisane: ja, Jahwe, jestem pokojem.
Czyli inaczej można powiedzieć, ja jestem pokojem. No bo Jahwe ja jestem. Fajnie tak się złożyło. Przyjmować Boga w modlitwach, czyli w ten sposób będziesz przyjmowała pokój w sercu. Przyjmował będziesz. Jeśli czujesz niepokój, to chyba jest oznaką tego, że za mało się modlisz po prostu. Ale to nie znaczy, że ilość jest ważna. Tu chodzi o twoje starania, żeby było jak najlepiej. Pod koniec Bóg powiedział: czytaj moje słowo. Tego nie będę komentował, bo tutaj nie potrzeba. Wczoraj mówiłem właśnie o tym przypominaniu, do czego służy to orędzie. Również przypominanie o miłości, jaką Bóg ma do nas. To przypomina o czytaniu Pisma Świętego i o innych rzeczach, na przykład o przypominaniu miłości Boga do nas, jaką Bóg ma do nas miłość. Czytaj moje słowo z miłością, no bo w czasie teraźniejszym mówi miłość do ciebie. Dlatego zostałeś zawołany, zawołana przez Boga, umiłowana.